Okej. No i dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że wszystko widać i słychać. Gdyby był jakiś problem, to dajcie oczywiście znać. A tradycyjnie muszę przetrzeć okienko, więc chwila będzie. Okej. Mam nadzieję, że coś to pomogło, jeśli był jakiś problem. Jeśli nie, no to nic, nic nie szkodzi. Okej, nie mam w zasadzie nic do opowiedzenia o wielkich podróżach na dzisiaj. O tak, Tosiu tu macha do wszystkich, którzy, którzy są z nami. Wczoraj byliśmy w Poznaniu tylko, całkiem sympatyczna przejażdżka. Co dzisiaj jemy? Pani Anna, pani Agata się pyta. Teoretycznie nic. Antoś budyń chyba był, nie? Tak, był budyń czekoladowy, więc dawka czekolada została uzupełniona. Będzie kolacja jeszcze, zobaczymy, co tam kolega wymyśli na kolację. Czasami strach się bać. Sam, sam nie wiem. To jest bardzo częsta odpowiedź ze strony mojego syna. No okej. Okay. Dzień dobry, panie Jakubie. A w, wracając do tematu wczorajszej podróży, ciekawa przejazd do Poznania, strasznie nudny. Ja przy, przyznaję, że nie lubię jeździć autostradami i tymi drogami szybkiego ruchu. To strasznie nudne jest. Nic się nie dzieje. Piękna, prosta droga. Szybko, ale bez większych emocji. Pan Grzegorz cię pozdrawia, Tosiu.
Dobrze.
Dobrze. <laughs> Zupełnie naturalne, że ktoś mnie pozdrawia. <laughs>
No co, już chyba z dwadzieścia osób mnie pozdrawiało.
Aż po prostu.
A nawet więcej.
Dobrze, kochany, bo ja już zaczynam w tej chwili. Pomachaj, powiedz pa.
Papa.
Pa, pa. <laughs> Okej, dzień dobry Państwu. O, właściwie dobry wieczór chyba już, mimo wszystko. Mamy godzinę dwudziestą, więc już jest wieczór. Co mogę powiedzieć na ten początek? W zasadzie wydaje mi się, języka nie było, to się nie liczy. A, pani Kamilo, przepraszam, pani Agato, był, tylko chyba pani wtedy nie było. Wydaje mi się, że był język. Tak, no prawie wieczór właśnie. Okej. Od czego tutaj zacząć? Mieliśmy na, na naszym wydziale wybory kolejne. Jak Państwo wiedzą, pisałem o tym, w jaki sposób przebiegły. Um, mieszane uczucia pewnie dla większości z nas, bo z jednej strony przeprowadziliśmy wybory, zebraliśmy się wszyscy, frekwencja. Duża część osób wystąpić w tej, no nie powiem, że walce, ale w tej okazało, że niestabilne połączenie, ale chyba już wróciło.
<laughs> Dzień dobry, Panie Marcinie. Ale niekonkluzywnie to się skończyło. No i ja pisałem do Państwa, że w moim to nie jest, to nie jest problem. Ja nie traktuję tego absolutnie jako um, jakiegoś, nie wiem, porażki naszego wydziału, czy głębokiego problemu wynikającego z rozliczeń, które mogłyby wystąpić i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście można sobie taką narrację do tego dopisać, ale faktem jest, że prawdę mówiąc, to przy tak szybko organizowanych wyborach zdecydowana większość osób opowiedziała się szczególnie w więc summarum powiedziałbym, że przy tak niesprzyjających warunkach, w których funkcjonowaliśmy, udało nam się osiągnąć przyzwoity efekt, ja bym powiedział, że więcej niż przyzwoity, bo też tak jak pisałem, z jednej strony ta większość, która teoretycznie powinna wystarczyć do wyboru dziekana, była oczywiście praktyka, czyli to, co wynika z przepisów statutu, nieco inaczej, każą na to, każą nam spojrzeć, zabrakło tych pięciu, sześciu głosów, ale znowu też tak jak pisałem, druga strona tego jest taka, że mamy naprawdę z mojej perspektywy bardzo klarowną sytuację, że nasz wydział składa się z ludzi o różnych poglądach, ludzi, z którymi trzeba dyskutować, których trzeba przekonywać, że jest duża szansa, żeby uzyskać pozytywny rezultat, jeśli uda się porozmawiać. Niestabilne łącze. Rzeczywiście pojawia mi się to co chwilę informacja, że łącze jest niestabilne, to mogę tylko Państwa przeprosić. Nie bardzo wiem, z czego to wynika, bo akurat u mnie pokazany jest zasięg prawidłowy. Ale trzymajmy kciuki, że wszystko się jakoś stabilizuje. No tak jak. Oczywiście jest pytanie, co, co dalej, znaczy kiedy zostaną zrealizowane kolejne wybory, ewentualnie co się wydarzy jeszcze, no bo oczywiście różne głosy na ten temat są. Proszę Państwa, tutaj statut bardzo jasno nam definiuje, co należy zrobić. Należy przeprowadzić... Dobry wieczór, Pani Beato. No tak, nie z nadmorza, też bym chciał nad morze. Again, znowu niestabilne połączenie. No, trzymajmy kciuki, coś tu dzisiaj rzeczywiście ten nasz internet lokalnie wariuje. Okej, ale wracamy. Proszę Państwa, statut bardzo prosto nam definiuje naszą sytuację. W pierwszych wyborach, które w, nie udało się konkluzywnie doprowadzić do skutku, czekają nas drugie. Wiem, że w komisja, nasza wydziałowa komisja wyborcza w, ma wątpliwości, uda się przeprowadzić te kolejne wybory.
No, ja tu będę nadawał, mam nadzieję, że to się wszystko, przepraszam, się zawiesiłem, ale rzeczywiście jest jakiś problem z, z łączem. Tak czy siak swoje powiem, co mam do powiedzenia, w razie czego będą Państwo mogli sobie odczytać, mam nadzieję, z nagrania to, czego nam zabraknie. Kurczę, kończę wątek, bo się w ogóle zapętlimy w sprawy techniczne za chwilę. Okej, proszę Państwa, statut mówi klarownie. Musimy przeprowadzić kolejne, kolejne wybory. Powinniśmy przeprowadzić kolejne, kolejne wybory. Mamy taką możliwość. Ja nie chcę już sprowadzać wszystkich Państwa powrotem na stadion. Także dlatego, że koszty, które wydaje mi się, nie musimy ponosić kolejny raz. Natomiast bardzo bym chciał, żebyśmy jednak w możliwie racjonalnym terminie dokonali tych wyborów. Mówię racjonalnym, to tak, który pozwoli na przeprowadzenie debaty, debaty wyborczej, a z drugiej strony, który w takiej, takim terminie, który pozwoli nowo wybranemu dziekanowi wejść w problemy, zanim jeszcze obejmie on w nasz wydział. To nie znaczy, że ten, ten sposób zarządzania, który w tej chwili mamy, wymaga jakiegoś bardzo dużego nakładu sił, żeby pozyskać wiedzę tajemną, która nie jest możliwa do pozyskania w ciągu dwóch miesięcy. Mamy tak administracji, którzy są w stanie podtrzymać to funkcjonowanie w, w tym okresie w bezpieczeństwa nas wszystkich, żeby dziekana i prodziekanów. Dziekani i prodziekani też powinni mieć spotkać się ze swoimi odpowiednikami, przedyskutować strategiczne cele, jakie zostały przed wydziałem postawione. One się nie zmieniły, z mojej perspektywy przynajmniej. Nadal musimy dążyć do podtrzymania wysokiej jakości badań, do uzyskania kategorii A dla wszystkich naszych dyscyplin. W tym przypadku wcześniej staraliśmy się o to dla całego wydziału. Na pewno tymi strategicznymi celami musi być podtrzymanie wysokiej jakości rekrutacji. Widać to bardzo wyraźnie, że właśnie prowadzenie działań na rzecz rekrutacji szeroko zakrojonych pozwala pracowników, myślę tu o pracownikach w tej chwili, tylko o studentach, pozwala nam stworzyć dobre zespoły, które współpracują ze sobą, ale też przede wszystkim napędzają się nawzajem, pomagają sobie. Um, natomiast jeżeli gdzieś mamy problemy z rekrutacją, jeżeli gdzieś ta rekrutacja kuleje, no to faktycznie te zespoły nasze pracownicze też bardzo mocno to odczuwają. Um, Więc w rezultacie z tych celów strategicznych moglibyśmy spokojnie realizować je, tak mi się wydaje, bez większych zmian naszej polityki, ale rozumiem, że tu nowy dziekan i prodziekani mogą mieć inne, inne zdanie. Konkludując to, chciałbym, żeby te wybory odbyły się gdzieś w okolicy początku lipca. Planujemy, żeby odbyły się dokładnie pierwszego lipca. Czy to się uda? Czas, czas pokaże, musimy załatwić odpowiednie sale. Gdybyśmy mieli stabilne przepisy, byłoby lepiej, ale Państwo wiedzą, że te covidowskie ograniczenia no tak trochę falują, duży przyrost zachorowań w chwili swoje, swoje przepisy, czy też będzie je dalej zmieniać. W związku z powyższym bardzo myślę, że pierwszego lipca, jeśli bardziej poluzują, to może nawet na wydziale, jeśli nie, to będziemy szukać tych sal możliwie blisko w naszych lokalizacjach. No i kilka takich lokalizacji mamy. No, krótko mówiąc, wybory, gdzie wyklucza, brak w miarę możliwości, kiedy pojawi się już kandydat, żebyśmy już uniknęli takiej, takiego w, impasu, jaki osiągnęliśmy ostatnio na wydziale. Jeżeli myślimy o wyborach, to oczywiście trzeba przejść do kolejnych wyborów, czyli desygnacji w zasadzie dyrektorów, kierowników jednostek. Um, Jest to temat może mniej emocjonujący wszystkich zainteresowanych, choć z drugiej strony emocjonujący wszystkich zainteresowanych, choć z drugiej strony, mój Boże, no w chwili obecnej w statucie tak naprawdę ze statutu i też z tego, co ja bym chciał osiągnąć, wprowadzając pewne zmiany statutowe, pozycja kierowników jednostek i przewodniczących rad dyscyplin będzie jeszcze bardziej istotna, może nawet istotniejsza niż tak perspektywicznie niż osoba dziekana, bo w, to w instytutach będą zapadały bezpośrednio decyzje dotyczące finansowania. Nie, nie, właśnie nie. Tutaj mam chyba pytanie, że chyba odwrotnie, Jezu, mam tu trochę wariacje w domu, ale że chyba odwrotnie w, będzie kształtowała się ta hierarchia odpowiedzialności, ale, ale nie, będziemy dążyć do tego, żeby pozycja dyrektora jednostki i przewodniczącego Rady Dyscyplin uległa wzmocnieniu dziekani, żeby odpowiadali za kwestie ogólne. To jest, pamiętacie, zgodne z tym, co mówiłem wielokrotnie w trakcie swojej kampanii wyborczej, że dążymy do tego, żeby decyzje były przenoszone niżej, to znaczy, żeby decyzje zapadały tam, gdzie mamy do czynienia z problemem, gdzie pojawia się problem. W, Szanowni Państwo, w, te decyzje potraktowali, czy wybierały drogę niż, czy starały się wybrać inną drogę, którą nie chcą, naukowych, wspierania naukowych i że na tym skoncentrować. Zwróćcie proszę uwagę, jak oni chcą wasze wspólnoty, wasze dyscypliny, zupełnie się z tym pogodzić, po prostu idziemy do przodu, po prostu idziemy do przodu. A mam nadzieję, że, w, że przynajmniej nagranie będzie dostępne. Okej. Zobaczymy, czy ktoś mnie w ogóle słyszy. To jest ciekawe. Siłem. Zaraz zobaczymy, bo może gadam do obrazka, a tu nikt mnie nie słyszy nawet. To zupełnie katastrofa by była może, ale nie, jest, jest potwierdzenie. My się nadal. Okej, wracając do tematu. To moja prośba oczywiście nie wynika z, z tego, że chcę komukolwiek, chcę komukolwiek ich przełożyć, ale one chcą iść, um, ale też kiedy ma się ten bardzo jasny obraz, czego chce i kierownik, i w, i w, i, i, i kierownik, i w, w, i, i, i kierownik, i w sama wspólnota, sama wspólnota. Ja przepraszam za te kłopoty techniczne, ale obawiam się, o właśnie, nagranie z playbacku też jest porwane. Obawiam się, że to jest jakiś... Ja przepraszam za te kłopoty techniczne, ale obawiam się, o właśnie, nagranie z playbacku też jest porwane. Obawiam się, że to jest jakiś problem generalny z, z internetem u mnie. Zobaczymy, jak... W... Nie wiem, z czego to wynika. Poczekajcie, poczekajcie Państwo, ja tylko sprawdzę swoje, jak to wygląda. Test zawsze prawdę ci powie, o co chodzi. <laughs> Kolega powiedział, że pada. <laughs> Kolega powiedział, że pada deszcz i że to wszystko przez deszcz i że to wszystko przez to. O, no nie wygląda to źle u mnie. Może to być bardziej problem jakiś samego, samego w, dostarczyciela u mnie.
Wiecie Państwo, co zobaczymy? Tu jeszcze spróbuję odciążyć live, odciążyć łącze. Co zobaczymy? Tu jeszcze spróbuję odciążyć live, odciążyć łącze u mnie w domu, czyli poprosić dzieci, żeby poprzerywały swoje z kolei wykorzystywania. U mnie w domu, czyli poprosić dzieci, żeby poprzerywały swoje z kolei wykorzystywania. Um, a czy to coś da, no to zobaczymy. Różnie to z tym bywa. Dobra, kochani, tu treści jak treści techniczne, kolega mi tu ciągle wyskakuje, no już się nie mogę skupić. Ważniejsza jest merytoryka. W związku z tym, wracając do oddziału, <laughs> Pani Marto, bardzo się cieszę. Kochani, wracając do, do tego, o czym mówiłem, jeśli nie znacie jeszcze swoich kandydatów na osoby, które chcą kierować waszymi jednostkami, to proszę zwróćcie się do dyrektorów, żeby jak najszybciej uruchomili tą procedurę. Ja też ze swojej strony, ja też ze swojej strony będę się starał ich do tego motywować, bo tu nie ma czasu do stracenia i te nasze wybory dziekańskie bardzo wyraźnie pokazały, że no, że niestety, jeżeli ten czas jest krótki, jeśli nie ma czasu na zastanowienie się, na dyskusję, no to też i wyniki głosowań mogą być niekonkluzywne. A szkoda naszego czasu. Też i wyniki głosowań mogą być niekonkluzywne. A szkoda naszego czasu. Tak, jeszcze raz, tak, jeszcze raz podkreślam, dziękuję panie Tadeuszu. Jeszcze raz podkreślam, kierownicy jednostek, tych jednostek właśnie wydziałowych, będą odgrywać bardzo istotną rolę w najbliższym czasie, w trakcie tych zmian, które zamierzamy wprowadzać, czy przekształceń, jakim delikatnie będzie ulegał nasz, no delikatnie, mam nadzieję, będzie ulegał nasz uniwersytet w kierunku uczelni badawczej, więc warto tego wyboru dokonać w sposób bardzo świadomy, takim, żebyście wy byli z niego, z niego zadowoleni, wy byli z niego, z niego zadowoleni. Um, ja powiem szczerze, że nie wiem, jacy są kandydaci i to i chcę, żeby to bardzo mocno wybrzmiało, to znaczy, że w, nie, nie ma w moim przypadku takiej sytuacji, że ja kogokolwiek, że w, nie, nie ma w moim przypadku takiej sytuacji, że ja kogokolwiek wskazuję, sugeruję, że mówię, że ten czy inny profesor ma zostać dyrektorem. Oczywiście, że bardziej odpowiada mi program tego czy innej, tej czy innej osoby, w sposób są um, pod wpływ, pod moim wpływem. Wielokrotnie powtarzałem i dlatego tak wcześnie też nie będę dziekanem. Znowu mamy Właśnie po to, żebyście mieli pełną swobodę swojego wyboru, żeby to wszystko było dobrze przygotowane. Um, strasznie duży ping jest, może dlatego to tak wygląda. Trudno. Jeżeli więc zastanawiacie się, czy, czy macie jakiś wybór, czy, czy tu nie jest jakaś, jakieś działanie związane z wrogimi siłami albo nie wrogimi, ale które ustawiają wam te wybory, to absolutnie tak. Bardzo jeszcze raz proszę, znowu zebranie niestabilne. Skupcie się, bardzo was proszę, skupcie się na tym, jak kierowników i trzymam kciuki, że wszystko będzie, będzie dobrze. No nie rozpieszczam się w technologiach, więc postaram się być zwięzły, bo nie wiem, na ile w ogóle będziecie mogli z tego, o czym mówię, skorzystać, ale trzymam kciuki, że przynajmniej cokolwiek do was, do was dotrze z pomocą tej technologii. Praktyki. Pojawiły się zapytania, proszę Państwa, już okolicy. Um, tutaj są jakieś problemy, Pani Jolanto. Ten wątek w każdym razie, w każdym wyborów dziekana dwudziestego czwartego dwudziestego czwartego czerwca Rada Wydziału będzie dyrektorzy, kierownicy jednostek złożyć na kierowników jednostek i przekazać materiały z dyskusji, jakie wokół tego tematu były prowadzone. Śmiało, o, ciężko zrozumieć, co mówisz. Cóż ja mogę poradzić, mając to wszystko. No dobrze, kochani, bardzo nie da się poprowadzić tego live'u dzisiaj. Nie pierwsza raz technologia nas zwodzi. Ja postaram się może zrobić tak, że zrobimy tak. Ja to, co miałem wam powiedzieć, wrzucę w, na bloga um, i po prostu zajrzyjmy na stronę za jakieś pół godziny. Rzeczywiście z tego dzisiaj to chyba nam nic nie wyjdzie w rezultacie. A pandemia cały czas trwa i, i wcale nie zamierza odpuszczać. Um, wow. Um, w związku z tym te wszystkie obostrzenia, które są w zarządzeniu dziewiątym, obowiązują w skrócie. W, co do już możliwość przeprowadzenia praktyk jakby stacjonarnych, to jedynie się upewnić sanitarne. Tu w, um, przygotowała. Będziecie mogli je podpisać z naszej strony, zapewnić, że wszystko jest w porządku. I będziecie mogli odbywać te praktyki stacjonarnie, jeśli oczywiście Wam zapewni to wasze miejsce, gdzie będziecie. Utrzymujemy, że tą formą taką klasyczną jest praktyki zdalne, to żeby zapewnić bezpieczeństwo. No ale tam, gdzie nie można, a jest możliwość, korzystajcie z tego, natomiast jeśli nie można przeprowadzić praktyk, składajcie odpowiednie badania, o to szybko zrobić. Egzamin dyplomu, też jeszcze raz krótko. Mamy zarządzenie piąte i zarządzenie dziewiąte, zarządzenie egzaminu domowego. Czy studenci nie mają tego um, załącznika wynikającego z zarządzenia się swoimi prowadzącymi, jedynie sam proces jakby przeprowadzenia tego egzaminu będzie, no, będzie zgodny. Techniczne. Włączę. A treść. O tak, tak. Coś musiał się pokazać. Co? No.
A to zostało
Tak, kochani, wrzucam wszystko, zaraz wam wrzucę, postaram się wrzucić to, co miałem do powiedzenia. Um, dokładnie, co miałem do powiedzenia, wrzucę wam to wszystko, także to, od czego zacząłem. Uważajcie na siebie, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu jakość będzie lepsza, nie będzie padać. Zostały nam jeszcze jakieś dwa tygodnie, żeby sobie porozmawiać. A, no i co? No i trzymajcie się. Antoś był nawet dwa razy, więc chyba, że mamy tutaj wszystko załatwione. Pozostałe, pozostałe zwierzaki w moim domu gdzieś się rozpełzły. Um. <laughs> Pozdrowienie Antosia. No tak, Antoś musi. Pozdrowienie Antosia. No tak, Antoś musi być. Trzymajcie się ciepło, przechodzę do, przechodzę do bloga, zaraz wszystko wrzucę. Uważajcie na siebie. Hej.